Wewnętrzne dziecko się cieszy. Tutaj wrzucimy koparkę na górę. Nie wrzucimy koparki na górę, bo zjedzie. Za ciężka jest. Ale możemy przewieźć, o, na przykład klocki, które wydrukowaliśmy. Zobaczcie. Jeden klocek, drugi klocek i na palecie możemy jechać. Jakbyście mieli dzieci, to oczywiście już wiecie, co drukować. Linki do modeli znajdziecie w opisie. Co do klocków, to właśnie wydrukowałem tutaj takie klocki, żeby sprawdzić, czy one będą działać. I oczywiście, no niestety na Prusie Core One ta tolerancja jest taka mała, to znaczy jest taka dokładna, że one nie są nieco luźne i przez to się nie trzymają samych siebie. Kiedy zrobimy jakąś bardziej skomplikowaną figurę, czy tam konstrukcję, to wtedy może będzie się trochę lepiej trzymało, ale no trzeba nad tym popracować albo po prostu wydrukować na jakiejś drukarce, która tą tolerancję ma troszeczkę nieco gorszą. No i tak samo tutaj mamy te znane nam już elementy techniczne, że tak powiem. I wydrukowało się to całkiem nieźle, powiem Wam szczerze, jest to całkiem wytrzymałe, nie chce pęknąć, więc moim zdaniem jest to dobry filament. Sprawdzałem też, czy to pasuje do oryginałów i pasuje. Mamy tutaj te delikatne rowki, w których mieszczą się te punkty łączące, te elementy łączące. Niestety z drugiej strony to już jest taki jakby efekt tej, tej zamysłu tego elementu, gdzie z dwóch stron mamy wpusty, które powinny schować te czarne punkty montażowe. No i niestety z drugiej strony, jeżeli nie mamy wsparć, to to będzie drukowało się w powietrzu, więc albo drukujemy to ze wsparciami, albo musimy pokombinować w inny sposób. No ale można to oczywiście zdjąć i to też będzie działać, nie ma problemu. Można to po prostu elementem, jakimś tam nożykiem czy tam zapalniczką po prostu ściągnąć.